Siemka! Dziś chciałbym zaprezentować poradnik, jak włączyć wspieranie na kanale. Przy okazji przed nagraniem tego materiału sam włączyłem wspieranie, więc jak chcecie, to możecie kupić którąś z ofert, a w zamian dostaniecie bonusy takie jak pozdrowienia w filmie, czy też plakietki. Ale nie tylko. Wszystkie bonusy macie po kliknięciu niebieskiego przycisku pod filmem. Polecam. A jeszcze póki trwa wstęp, to chciałem pozdrowić pierwszego wspierającego, czyli Frugo, który kupił ofertę elitarny darczyńca za pięć złotych. Dzięki mordo, pozdro dla Ciebie. Ale już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Może zacznijmy od wymagań, jakie musicie spełnić. Jeżeli ten fragment Was nie interesuje, to macie podziały w filmie, więc możecie pominąć ten moment. A dla tych, co chcą usłyszeć o wymaganiach, to kluczową rzeczą jest dołączenie do programu partnerskiego YouTube. Aby się do niego dostać, musicie na swoim kanale zdobyć minimum tysiąc subskrybentów oraz cztery tysiące godzin oglądanych przez widzów filmów w przeciągu roku. Nie wolno mieć jeszcze żadnego aktywnego zgłoszenia na kanale i trzeba mieć weryfikację dwuetapową. Gdy już spełniliście każde z wymagań, to musicie połączyć swoje konto z Google AdSense i nie pozostaje Wam nic więcej niż wysłanie zgłoszenia. Administracja YouTube ma trzydzieści dni na przyjęcie lub odrzucenie Waszego zgłoszenia, więc polecam być cierpliwym. Choć najczęściej dostaniecie informację zwrotną po dwóch, trzech czy pięciu dniach. I też nie zniechęcajcie się, gdy support YouTube odrzuci Wasze zgłoszenie pierwszy, drugi czy trzeci raz. Bo osobiście dopiero za piątym razem udało mi się dostać, czyli po ponad pięciu miesiącach. Okej, jeżeli zostaliście już przyjęci, to będzie dla Was z górki. Teraz wystarczy zarobić dziesięć dolarów lub trzydzieści złotych, to zależnie jaką walutę macie ustawioną w YouTube Studio, i wtedy odblokuje Wam się w kategorii zarabianie zakładka wspieranie kanału. Właściwie mógłbym już zakończyć ten odcinek, ponieważ jestem pewien, że na tym etapie każdy z Was powinien sobie poradzić, ponieważ Google da Wam przejrzyste wskazówki, dzięki którym między innymi ja postępowałem, więc jak chcecie, to możecie wyjść z tego filmu, a jak czujecie się niepewnie, to polecam Wam zostać, ponieważ krok po kroku zademonstruję, jak to zrobić. Pierwsze co musimy wejść to w YouTube Studio na komputerze, a następnie w kategorię zarabianie i wspieranie kanału. Więc gdy już jesteśmy w tej zakładce, to klikamy niebieski przycisk Poznaj pierwsze kroki. Wtedy powinna nam się pojawić zakładka z konfiguracją wspierania na kanale. Jako że na filmie będę robił każdą opcję po kolei, to zacznę od zakładki Konfiguruj ofertę dla wspierających. Po kliknięciu tego pojawia nam się informacja o tym, jaki szablon chcemy wybrać. Ja polecam nie korzystać z tych szablonów i kliknąć przycisk Zacznij od zera, a następnie dalej. Pojawi Wam się pierwszy poziom bez nazwy, bez bonusów, ogólnie bez niczego.
I żeby coś dodać, klikamy edytuj. Wpisujemy nazwę, kraj i wybieramy cenę. Niestety nie możemy wpisać własnej kwoty, więc musimy wybrać tylko tą, co nam proponuje YouTube. Choć na szczęście jest ich sporo, w tym najtańsza kosztuje złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, a najdroższa trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wszystkie kwoty do wyboru macie teraz na ekranie. Emotki, plakietki dodamy później. Teraz musimy dodać tylko customowe bonusy od siebie. Więc do tego klikamy przycisk Dodaj bonus i wybieramy kategorię. Jeżeli nie ma kategorii, do której pasuje wasza opcja, to wybieramy własną kategorię. Wpisujemy nazwę rzeczy, jej opis i informację, która będzie się wyświetlać po zakupie itemu. Jeżeli już to zrobiliście, to klikamy gotowe. I potem możemy dodać kolejną ofertę. Proces tego przebiega identycznie jak pierwszego przedmiotu, więc nie ma sensu mówić o tym jeszcze raz. Dodaliśmy już swoje poziomy, których może być maksymalnie pięć, to wtedy klikamy przycisk dalej. Po wyświetleniu się tej zakładki pokażą Wam się nasze bonusy. Wtedy zjeżdżamy trochę na dół i akceptujemy informację, że po wysłaniu do sprawdzenia naszej wersji roboczej wspierania nie będzie już możliwości edytowania poziomów. Wtedy, żeby wprowadzić zmianę, będziemy musieli usunąć aktualny poziom i dodać nowy. Dlatego sprawdźcie pięć razy, czy to, co napisaliście, Wam się podoba, bo po tym jak Team YouTube zatwierdzi Wasze poziomy, to będzie problem z edycją tego. Po zaakceptowaniu przez Was tej informacji możecie za pomocą przycisku w prawym dolnym rogu przesłać wspieranie do sprawdzenia. Zatwierdzenie Waszej prośby powinno trwać maksymalnie dwadzieścia cztery godziny, więc następnego dnia powinniście mieć to zaakceptowane. W międzyczasie, gdy YouTube akceptuje Wasze oferty, to możemy zająć się kolejnym procesem, czyli dodaniem plakietek i emoji. Zacznijmy od plakietek. Możemy przesłać własne sześć plakietek dla wspierających. Plakietki są dla nowych wspierających i za pierwszy, drugi, szósty, dwunasty i czternasty poziom wspierania. Niestety nie możemy edytować czasu, po jakim osoba dostanie daną odznakę. Jeżeli nie chce Wam się bawić przesyłaniem własnych plakietek, to możecie skorzystać z wbudowanych, które też są moim zdaniem w miarę ładne. Ja jednak skorzystam ze swoich. Gdy już przesłaliśmy swoje odznaki, to klikam przycisk dalej. Wtedy będziemy mogli dodać emoji, którymi będą mogli posługiwać się nasi wspierający. Początkowo możemy dodać zaledwie cztery emotki, ale spokojnie ta liczba może się zmienić, zależnie od tego, ile osób zakupi wasze wspieranie. Przykładowo, jeżeli mamy dwóch wspierających, to będzie można przesłać już pięć emoji. Tutaj nie ma czegoś takiego jak wbudowane emotki YouTube, więc jesteśmy zmuszeni do przesłania własnych. Po dodaniu emoji musimy je nazwać i to tyle. Mamy jeszcze coś takiego jak rodzina emoji, czyli po wpisaniu jakiegoś słowa z uprzednim wcześniej dwukropkiem, na przykład w komentarzu, automatycznie zostanie zaproponowana emotka. To jest coś podobnego jak na Discordzie. Gdy już wszystko dodaliśmy, to klikamy zapisz.
Następnie mamy zakładkę Poinformuj o opcjach wspierania kanału. Po kliknięciu w nią YouTube doradzi nam, aby przedstawić swoje wspieranie widzom. I jak chcecie, to możecie nagrać odcinek na ten temat, czy coś takiego. Oczywiście nie musicie tego robić teraz. I właściwie jedyne co klikamy, to przycisk gotowe. I ostatnia zakładka, czyli post na powitanie nowych subskrybentów. Po kliknięciu w to YouTube każe nam napisać post tylko i wyłącznie dla wspierających. Jaka będzie jego treść, to nie jest ważne. Najlepiej jakbyście podziękowali w nim za zakup oferty. Ale mniejsza z tym. Klikamy posta w karcie społeczność i powinno nas przenieść w zakładkę społeczność na naszym kanale. Napiszecie już tego posta. Ważne jest to, aby widoczność była tylko dla wspierających. Po jego wysłaniu wracamy do YouTube Studio i klikamy gotowe. To już koniec naszych prac. Teraz czekamy tylko na zatwierdzenie od YouTube naszego wspierania i gdy już to się stanie, to klikam przycisk włącz i mamy to. Zostanie odblokowane wspieranie na kanale. Przeniesie nas wtedy na główną stronę wspierania w YouTube Studio, gdzie będą widoczne zarobki, nasi ostatni wspierający i tym podobne. W tym panelu możemy sobie skonfigurować takie rzeczy, jak na przykład film wprowadzający do wspierania, czy coś takiego jak ma przykładowo PewDiePie, gdzie po kliknięciu filmu nad ofertą wspierania przeniesie nas do niepublicznego filmu, w którym są informacje o wspieraniu. Ale to czy chcecie coś takiego, czy nie, zależy od Was. I też nie ma czasu pokazywać takich rzeczy w tym poradniku. Więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci pomogłem, to możesz dać subika i łapencję w górę. Polecam Ci też zakup wspierania na kanale lub wysłanie donajcika, aby zostać pozdrowiony w następnym odcinku. Wbij też na Discorda, gdzie będziemy mogli ze sobą popisać i nie tylko. A ja się z wami żegnam, cześć i czołem.